Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to odcinek, który zostanie poświęcony przeglądowi CC oraz modów dla niemowlaków, dla nowej grupy wiekowej. Jak wiecie, minęło dosłownie kilka dni od czasu aktualizacji z niemowlakami. Tych modów nie ma wiele, ale te, które dla Was wyselekcjonowałam, myślę, że są bardzo fajne. To w większości rekolory, ale myślę, że tak jak i mnie, przypadną Wam do gustu. Przejdźmy sobie może już do sedna sprawy. Przejdźmy sobie może na początek do detali skóry, no czyli do skinów przede wszystkim. To sprawi, że <laughs> Wasz niemowlak będzie wyglądał zdecydowanie lepiej. Ja tutaj mam troszeczkę swoich własnych, prywatnych konwersji. Na razie czekam na to, aż będą zaktualizowane oficjalnie przez twórców. Póki co mogę Wam z czystym sercem tutaj, z czystym sumieniem polecić tego skina Oat Milk. Bardzo mi się podoba też ten Bright Blends. On jest taki bardzo, bardzo delikatny. Lubię go też zmiksować z tym skinem od CeraVe. CeraVe. On jest taki dosyć dramatyczny, ale dodaje takie urocze wgłębienia tutaj pod oczkami. No taki, jak taki malutki szczeniaczek. <laughs> Razem właśnie połączony z innym skinem może wyglądać naprawdę fajnie, chociaż przyznaję, że ten właśnie Oat Milk to chyba taki mój ulubieniec numer 1. Mam tutaj też jakieś konwersje piegów delikatnych. Myślę, że to też będzie fajne urozmaicenie dla naszego niemowlaka póki co. Mamy też i róże, chociaż ja szczerze mówiąc tak nie przepadam za używaniem różu z tego poziomu detali skóry, bo nie można sobie rozjaśnić go, a zazwyczaj wiecie co, gdzieś tam te róże są dla mnie jednak zbyt dramatyczne, chociaż może jeszcze ten by uszedł. Lubię sobie zazwyczaj gdzieś tam jeszcze tym suwakiem to rozjaśnić, żeby aż tak dramatycznie się to nie rzucało w oczy. Kolejnym takim upiększaczem dla naszego niemowlaka <laughs> są rzęsy. Nie mamy jeszcze rzęs 3D, chociaż Kijiko już się wypowiedziała na ten temat podobno na Twitterze i tak będzie robiła rzęsy dla niemowlaków, więc w oczekiwaniu na nie mamy rzęsy z zakładki eyeliner, które też moim zdaniem są strasznie dramatyczne, więc ja sobie biorę po prostu i je delikatnie rozjaśniam, żeby aż tak bardzo się nie rzucały w oczy te rzęsiska. Fajnie, że jest coś tutaj podkreślone, że widać, że to oko nie jest takie gołe, tylko ma jednak te rzęsy, a jak wiemy, takie maluchy potrafią mieć naprawdę niezłe rzęsiska.
No to w oczekiwaniu na to w formie eyelinera myślę, że to będzie fajna opcja. I tak, jeśli chodzi o róż, no bo bez tego też wolałabym się nie ruszać, zawsze coś tam się dzieje na tej buźce, to mamy tutaj taką konwersję, przy której nawet myślę, że nie trzeba za bardzo kombinować, bo są bardzo jasne. No ten jest praktycznie, że idealny według mnie, chociaż ja i tak zazwyczaj przy innych odcieniach po prostu sobie to troszeczkę rozjaśniam. Czekam, czekam, aż ten będzie przerobiony przez twórczynię. Na razie to jest też moja prywatna konwersja. I ten od CeraVe też jest bardzo fajny. On zupełnie inaczej jest umiejscowiony, ale też myślę, że przy wybraniu jakiegoś lżejszego koloru, rozjaśnieniu ta buzia też od razu no takiego fajnego 3D nabiera. Jest też ta wersja, bardzo mi się podoba, ona zaspane oczy, tak. Zaspane oczy też jest fajna, leciutko tak tylko rozjaśniona i też od razu buzia wygląda fajniej. Jeśli chodzi o usta, to używam głównie tego błyszczyka, który też jest jakąś konwersją czyjąś. Są dwa odcienie, jest taki koralowy i różowy, ale on super działa, mega, mega rozjaśniony i od razu też no, lepiej to wygląda. No powiedzcie, że nie. Usta bez niczego i usta z tym błyszczykiem. Dosłownie tylko leciutka taka poświata na ustach i nasz toddlerek prezentuje się rewelacyjnie. Jeśli chodzi o brwi, ściągnęłam sobie, poprzerabiałam sobie własne brwi, właściwie to innych twórców po prostu, ale też ściągnęłam sobie taką nakładkę, która odblokowuje brwi dorosłych simów dla niemowlaków, chociaż osobiście nie wiem, te brewki, <laughs> które są tutaj, jak nie znoszę ich u toddlerów i bardzo rzadko je używam, tak tutaj wydają mi się po prostu idealne i no nie wiem, jakiekolwiek inne brwi są jakieś takie dramatyczne <laughs> za bardzo. Coś mi tu nie gra w nich, nie wiem, tak jakby musiałyby być jaśniejsze, nie. Coś tu jest nie tak. O, jeszcze te mi w miarę podchodzą całkiem, bo są mega cieniutkie, ale tak to no nie za bardzo. No tak czy siak dam Wam linka oczywiście, to już według własnych preferencji <laughs> waszych. No mi one tak średnio odpowiadają, bardziej wyjątkowo. <laughs> Podobają mi się te z gry i myślę, że przy tych póki co mam zamiar zostać, dopóki jakiś twórca nie stworzy takich typowo toddlerkowych brwi. Kolejna rzecz, która Wam się przyda, to podmianka oczu. Ja akurat teraz korzystam z, matko, jak one się nazywają? Z Beetle?
Beetle Eyes, wersja druga. Tak napatoczyły mi się, na Discordzie były polecane i chyba chwilowo będą to moje ulubione oczka. No, ładne są, ładne. Podobają mi się. Takie maxi-smatchowe, komiksowe, ale myślę, że prezentują się spoko. O, ten też jest ładny. Zostawimy naszej małej Megi chyba ten kolor oczu. Tak, no bo musicie wiedzieć, że <laughs> praktycznie wszystkie default oczy po aktualizacji z niemowlakami się niestety zepsuły, także twórcy powoli, powoli je naprawiają, ale no, zanim wszyscy je ponaprawiają, to trochę czasu minie. Także ja od siebie polecam te oczy. Jeśli chodzi o włosy, to na razie nie mamy ich za wiele, ale bardzo mi się podoba ta tendencja, w którą zmierzają twórcy, czyli po prostu robienie takich króciutkich włosków. No jak to niemowlaczki mają, one nie będą miały nie wiadomo jakich tych włosów, więc zresztą te dłuższe wyglądają mi po prostu na nich dziwnie. <laughs> Mam jedne takie włosy, ale raczej ich nie będę używała. Myślę, że usunę je, bo no nie odpowiadają mi za bardzo do tej grupy wiekowej. Ja też nie chcę sobie zaśmiecać folderu z modami. I tak jest już wystarczająco zaśmiecony, więc to są włoski numer 1. Bardzo mi się podobają, fajne takie kucotki. Włoski numer 2 też są świetne, <laughs> z takimi dwiema palemkami, bardzo ładnie wykonane na podstawie tego mesza z podstawy. Oczywiście wszystkie włosy, które Wam tu pokazuję, nie wymagają dodatku razem raźniej. Wydaje mi się, że też raczej żadne z ubrań go nie wymagają. Jeśli będą wymagały, to napiszę w komentarzu po prostu. Kolejne włoski to takie przeurocze koczki spięte, bardzo fajnie wyglądają. To są włosy od tego samego twórcy, co te pierwsze włoski. Tu mamy włosy bazujące na tym meszu z Razem Raźniej, ale go nie wymagają, całe szczęście. To jest po prostu taki, tak jak tam jest kucyczek, tak tutaj jest po prostu taki zwinięty w dwa malutkie koczki. No fajne jest to na plus, że jeśli bardzo Wam się podobają te włosy, to macie tutaj wariację taką na ich temat, ale nie potrzebujecie kupować specjalnie dodatku, więc no myślę, że na plus. I kolejne włoski, które moim zdaniem też są rewelacyjnie wykonane, to takie urocze, potrójne <laughs> koczki z dwóch stron. Ładnie zaczesane włoski, także myślę, że spodobają Wam się. Ja jestem nimi zachwycona. I mamy też włoski z takim dosyć misternym upięciem, warkoczykami i również koczkami. No, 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 powiem Wam, robi wrażenie. Mam wrażenie, że im dalej w las, <laughs> tym te fryzury robią się coraz lepsze. Ale no, chylę czoła. Bardzo ładne wykonanie.
I ostatnie włoski, które mogę Wam polecić, to takie tyciulkie, tyciulkie, <laughs> przeurocze warkoczyki ze wstążeczkami. Kolory tych wstążeczek można oczywiście zmieniać. Możecie nawet w ogóle zrezygnować z nich, bo są one dodawane jako akcesoria, jako czapka bodajże, tam możecie je znaleźć. No, słodziaki takie. I to są te włosy, o których Wam mówiłam, te takie mega, mega długie. No nie wiem, jakoś mi nie bardzo pasują do niemowlaka, ale no szacunek, szacunek do twórczyni. Myślę, że z czasem będą się pojawiały coraz to ciekawsze i dziwniejsze też propozycje. Jeśli będziecie zainteresowani ściągnięciem tych włosów, podlinkuję Wam te oraz inne jeszcze, które udało mi się znaleźć, ale tak raczej średnio mi się podobały, więc raczej z nich zrezygnuję. Jeśli chodzi o ubranka, to już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Pierwsza moja propozycja to jest recolor po prostu tego stroju z gry. Jest w przeuroczą krateczkę, w przeróżnych pastelowych kolorach. Są i takie wariacje bardziej kolorowe. Myślę, że no przeurocze to jest. Strasznie mi się podoba. Zresztą wszystko mi się podoba tutaj dla tych naszych niemowlaczków. Do tego takie urocze sandałeczki, już Wam je pokazuję w butach. Mają też sporo innych kolorów. Nie sądzę, żeby jakoś to obuwie dla niemowlaków było mega ważne, ale no coś tam warto mieć, żeby dodać sobie do możliwości. No i jednak gdzieś tam poprzebierać te dzieciaczki. Jeśli chodzi o opaskę, to jest taka urocza, to jest po prostu ten turban z podstawki, tylko że z usuniętą górną warstwą mamy zostawioną dosłownie tylko taką uroczą opaseczkę, także on jest dosłownie w tych samych kolorach, co i ten z podstawki. Bardzo fajna rzecz. Wiecie, niby wariacja tego samego mesza, ale już coś tutaj ciekawego nam dodaje do tego wyglądu maluszka. Jeden z niewielu tak naprawdę stroi, które bazują gdzieś tam na czymś innym niż to, co już dostaliśmy, to taki uroczy, słodziutki kombinezonik <laughs> na lato. Przesłodki jest tutaj jeszcze ten element tej kokardeczki. Ma sporo ładnych słoczy, oczywiście pastelowych, w kropeczki i jednolite. Jest przesłodki, strasznie mi się podoba. Cudo po prostu, aż się nie mogę doczekać, jak się twórcy rozhulają. Jest po prostu przesłodziasty. I kolejna rzecz to taka słodka bluzeczka z ogrodniczkami. Jest po prostu przesłodka. Strasznie mi się podoba. Słocze też są oczywiście urocze.
Cudo, cudo. Już widzę, <laughs> że ciągle będę w to ubierała moje niemowlaki. Nie zliczę, ile razy pewnie nazwałam je toddlerami. <laughs> Mamy też i taki strój z pokazanym już wcześniej sweterkiem. Ja dobrałam tutaj oczywiście pastelowy swatch z uroczymi jeansikami. Bardziej bym powiedziała, że to takie pewnie jegginsy, leginsiki po prostu wyglądające na jeansy. I taką prze, prze, przeuroczą opaseczką. Przesłodka jest. Możecie ją dodawać dosłownie do jakiej tylko chcecie fryzury. Można jej oczywiście również zmieniać kolory. Jest przesłodziutka. Proszę. Nie ma tych kolorków za wiele, ale myślę, że te, które są, są bardzo ładne. Chyba do tych włosów dochodzi też taka spineczka, o ile się nie mylę, ale jakoś tak z tą opaską zdecydowanie lepiej to wygląda. Brakuje mi tutaj drugiej <laughs> spinki dla symetrii. No ale cóż. Kolejny strój, który chciałam Wam pokazać, to też recolor, taki bardzo podstawowy tego ubranka z podstawki. Moje jedyne <laughs> zażalenie w tą stronę, że jest tu tylko jeden swatch. Nie, powiem Wam szczerze, nie lubię zbierać sobie rzeczy, które mają jednego swatcha. Wolałabym, żeby to był taki add-on do tego i żeby tutaj po prostu dodawał mi kolejny kolor, bo to tak niepotrzebnie mam zaśmiecone tylko. Do kompletu do tego jest czapeczka, która już na szczęście ma więcej swatchy. Więc tutaj akurat na plus. Jeśli chodzi o buciki, to takie urocze trampeczki. Mamy te na rzepy, te na sznurówki, zdecydowanie mniej praktyczne, ale to tylko Simsy, <laughs> na szczęście. Jeśli chodzi o skarpetki, to mam takie urocze, jedna różna od drugiej, więc myślę, że to też taki fajny element. No, tutaj akurat w tej pozycji u tego niemowlaczka to za dużo nie zobaczymy, ale myślę, że daje Wam to tutaj już jakiś pogląd na to. Kolejny strój to oczywiście kolejny recolor. <laughs> Nie spodziewajcie się tutaj niczego innego, ale ten jest wyjątkowo uroczy moim zdaniem, zwłaszcza ten zielony w te stokrotki, chociaż inne wcale nie są gorsze, naprawdę słodziaki. Ja akurat tutaj do podglądu wybrałam ten i przy okazji mamy tutaj też taki słodki smoczek, który znajdziecie w kategorii z okularami, bodajże tak, jako okulary się liczy. Także ma śliczne, pastelowe obrazeczki.
Myślę, że do każdego ubranka można nawet się pokusić o dopasowanie koloru. No słodzinka z tej naszej Megi. Kolejny strój to oczywiście też recolor w pięknych pastelowych kolorach. Mi się tam podobają te stonowane kolorki, no może oprócz czarnego. Tak to bym dzieciaka nie ubrała, ale te beże, róże są przeurocze. Dodatkowo jako taki bonus to są włosy właśnie z razem raźniej, ale w nakryciach głowy możecie znaleźć recolor tej kokardki, więc to też jest duży plus. Nie jesteście wtedy, wiecie, ograniczeni jednym kolorem do konkretnego koloru włosów. Możecie sobie ją za każdym razem przy zmianie ubranka zmienić i ta kokardka, co najlepsze, działa również z tamtymi włosami, które Wam pokazywałam, które są stworzone na podstawie właśnie tego mesza, więc myślę, że na duży plus. I kolejna propozycja, mamy tutaj recolor sweterka i tu już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo wzorów. Bardzo ładne są te wzory, podobają mi się. Niektóre takie troszeczkę bardziej alfowe, pewnie tych wzorów będę unikać, ale większość myślę, że jest fajniutka. O, nawet to jest urocze i <laughs> myślę, że Maggie wygląda przesłodko. Z dolnych części ubioru to właśnie mamy recolor leginsików, także też jednokolorowe, bez żadnych wzorków. Przy okazji nam tutaj mała prezentuje buty. Może od razu do nich przejdę. Chodź tu mała, bo się tak wyrywasz. Tak, mamy tutaj Adaśki, też ładne takie pastelowe kolorki. No i odrobinę jakichś takich wariacji kolorystycznych. Fajne są, podobają mi się, zwłaszcza te różowe pastelowe. Słodziaki. No i recolor tego turbaniku z podstawki, tylko w dużo większej ilości kolorów. Także dochodzi nam sporo jednokolorowych pasteli, takie bardzo stonowane. Do tego również mamy taki turbanik, tylko że tu też jest tylko jeden swatch, więc pewnie z tego zrezygnuję. I taką czapusię z uszkami, też tylko jeden swatch, niestety. Za to tutaj mamy rewelacyjny recolor tej czapeczki z podstawki w pastelach. Ta jest fajna, ma bardzo dużo kolorów, więc wszystko można tutaj idealnie dopasować. No i nasz słodziak fajnie wygląda, cały pastelowy, no jest po prostu przeurocza. I następna propozycja, co to może być? <laughs> Kolejny recolor, też w pastelowych kolorach. To jest chyba wszystko od tej samej twórczyni, tak mi się wydaje. Fajna propozycja, bardzo mi się podoba. Taki estetyk niemowlak.
Kolejny to, no oczywiście, recolor. Ale patrzcie, ile tu tego jest. Jest po prostu ogrom tej piżamki z kapturkiem, która jest przeurocza. Jest po prostu tona tego. Tona. Są jedne jednokolorowe, później zaczynają się z taką plakieteczką zwierzaczków. Więc myślę, że wygląda to przeuroczo. Fajna propozycja. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba. No u mnie oczywiście pastele wygrywają, chociaż ten też jest słodki. No dobrze, wszystkie to pastele. <laughs> Także słodziak konkretny. I kolejna propozycja to recolor tego przesłodkiego misiowego stroju z podstawki, tylko że w przepięknych pastelowych kolorach. Jest po prostu przeurocze. Co mogę Wam więcej powiedzieć na ten temat? Jest świetny. Niektóre bardziej pastelowe, inne bardziej takie żywe, no do niemowlaka idealne. No w ogóle to jest jedna z najbardziej uroczych rzeczy z podstawki, którą dostaliśmy. Nawet malutka panda. I tak a propos małej ilości słoczy, to którym jestem <laughs> przeciwna, ale to było tak urocze. Recolor na wzór Totoro. No to nie jest na imprezę, wiem. Ma dosłownie tylko dwa kolorki, ale no nie mogłam się powstrzymać. Jest tak przesłodki, że od razu ściągnęłam, jak tylko zobaczyłam. Kolejne ubranko to takie przesłodkie body z kurczakami, też w pastelowych kolorach. Nie jestem w stanie Wam za wiele o tym powiedzieć. No widzicie, jak wygląda, więc to tyle. Kolejne ubranko to następny pastelowy <laughs> recolor, czyli no jak widzicie tutaj tendencja jest. I taka przeurocza letnia sukienusia w ładnych pastelowych kolorkach, ale nie tylko, są też i żywsze. Może nawet małej zostawimy tą żółtą. No, wygląda przesłodko. Z rzeczy, które jeszcze chciałam Wam pokazać, to takie przeurocze skarpecie. Oczywiście ze zwierzątkami. <laughs> Są przesłodkie te świnki zwłaszcza, ale mamy też misie, chyba liski głównie, więc no przesłodkie są, no te to już w ogóle idealnie dopasowane. W sumie to nie widzę za bardzo, czym one się różnią, te skarpety teraz, tak jak na nie patrzę. Nie, zupełnie niczym. A przysięgłabym, że mam je od dwóch różnych twórców. <laughs> Ciekawostka. Są też i skarpetki do tamtego kompleciku, który Wam pokazywałam, także jak go ściągniecie, no to ściągną się Wam również i skarpety.
Powiem Wam, takich pierdółkowatych skarpet to nigdy za wiele, więc całkiem fajne akurat dodatek. No i te dwukolorowe już Wam pokazywałam. Taki jeszcze dodatkowy bonus z kasa to kolorystyczna podmianka do tej poduszki. Ja wybrałam oczywiście różowy, jasny, no jak to ja. <laughs> Nie mogło być inaczej, podam Wam linka do tej podmianki. Pamiętajcie tylko, że jeśli chodzi o podmianki, to ściągacie jedną tylko, tak samo jak z tłami CAS. Link do tego tła CAS także Wam zostawię, bo jest przeurocze z takim pokojem dziecięcym. I to już tyle, jeśli chodzi o CAS. Przejdźmy sobie może jeszcze do trybu budowania. Słuchajcie, jesteśmy chwilowo w rozgrywce, bo chciałam Wam jeszcze pokazać bardzo fajną podmiankę tego takiego dywanika, na którym zazwyczaj lądują niemowlaczki. On jest taki okrągły. Postaram się tu Wam pokazać, jeśli nie pamiętacie dokładnie, o co mi chodzi. Także ta podmianka pozwala Wam zmienić na taki puszysty kocyk. Są też inne podmianki na inne kocyki. Też Wam je podlinkuję. Oraz podmianka na niewidzialny kocyk, także nie będziecie w ogóle nic widzieć. Dziecko będzie po prostu <laughs> leżało na gołej podłodze, ale to już od Was zależy, co wolicie. Fajnie, że twórcy coś takiego zrobili i dali nam taką opcję, bo osobiście no tak średnio mi się podoba ten <laughs> okrągły kocyk, a usunąć go nie można, więc daję Wam znać, że jest taka opcja. Jeśli chodzi o tryb budowania, to na razie nie ma tego za wiele, ale już tutaj dosyć szybko twórcy się postarali, żeby przynajmniej nam porobić jakieś rekolory, no co po niektórzy zaszaleli i gdzieś tam już porobili funkcjonalne swoje poprzednie łóżeczka, które mieli. Także mamy takie oto trzy klasyczne łóżka z bardzo dużą ilością słoczy. Różne drewna, różne materacyki, lubię to, lubię. Nadadzą się, myślę, do dziesięcioleci historycznych rozgrywek, bo są takie no klasyczne, bez żadnych udziwnień. Bardzo fajne łóżeczka. To są trzy łóżka właśnie od jednego twórcy. To jest takie łóżeczko szalone, nie dość, że tu mamy jakieś takie geometryczne wzory. No dobra, może niekoniecznie jakieś geometryczne, bardziej jakieś takie glutki. Niestety materac się nie zmienia, ale kolory łóżeczka są mega, mega odważne, mega takie kolorowe. Także jeśli chcecie, macie jakiegoś awangardowego sima, no to może chce mieć takie łóżeczko dla swojego niemowlaka, bardziej rzucające się w oczy. Kolejne to niby prosty recolor, ale dodaje nam, patrzcie, jakie przecudne materacyki. Także <laughs> ja jestem zachwycona. Na pewno zawitają w moich rozgrywkach. Przeurocze są po prostu te łóżeczka.
Ładne, ładne. Zwłaszcza, ale tak, jest uroczy. O, ten też jest słodki. Jest urocze, białe, proste, ale tutaj mamy z kolei opcję zmieniania materaca. Kolejne łóżeczko to takie bardziej w stylu boho. Materace w takich neutralnych kolorach, powiedzmy ziemi. Ładne kolory drewna. Kolejny to mega, mega pastelowy recolor, także tutaj to już znajdziecie dosłownie wszystkie odcienie, jakie tylko chcecie. Jestem zachwycona tym. Bardzo, bardzo fajny recolorek. Oraz recolor tego łóżeczka turystycznego, które po prostu możecie ze sobą zabrać do wyposażenia i postawić je dowolnie, gdzie chcecie w świecie. No, fajne, fajne. Energetyczne kolorki, no i takie pastelowe, takie jak lubię po prostu. Jest też i klasyczna biel. No i mamy tutaj też jeden taki uroczy boho przewijaczek, także też fajna alternatywa dla tego z gry, bo tamte są takie dosyć ciężkie, meblowe. Myślę, że z powodzeniem też coś <laughs> będzie można tutaj położyć. No dziewczyny pokazały się z jak najlepszej strony tutaj. Tu mamy niestety kolejną rzecz, która wymaga dodatku razem raźniej. To taka mata, odpowiednik maty do zabawy. Po lewej macie matę wyciągniętą od razu z trybu kupowania, a po prawej z zamontowanym mobi brzdącem, także możecie tutaj puszczać kołysanki, możecie tutaj się bawić ze swoim niemowlakiem. I w trybie życia możecie sobie dowolnie przeciągnąć do ekwipunku swojego sima tą matę, także idąc na przykład do rodziny czy do znajomych, zabieracie ze sobą taką matę zamiast na przykład tego łóżeczka, no i wasze bobo może się tutaj zdrzemnąć, może się też pobawić. Także myślę, że to taki fajny, całkiem, całkiem fajny dodatek. Słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten dosyć taki krótki przegląd. Myślę, że z czasem na pewno twórcy zaczną działać i pojawi się jeszcze więcej, jeszcze fajniejszych rzeczy. Ja póki co się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!